O, zrobimy koledze reklamę. A rachunek później ci wyślę.
Już wszystkich teraz już kręci.
Cześć.
Witam, hej.
A później będę rozsyłał rachunki. Siema.
Siemasz.
O właśnie. To za ile sprzedajesz?
Dla Lubawy zawsze są ceny wyższe, ponieważ jest to bogaty region i bogata miejscowość.
A, <laughs> ciekawe, ciekawe. A nie wziąłeś tych spodni, nie?
Jaki?
To, co żeśmy wczoraj rozmawiali.
Dresowy.
No, tych dresów.
Mówiłem, że wszystkie sprzedałem.
A, że sprzedałeś. Myślałem, że może sprzedałeś wczoraj, a masz na magazynie gdzieś tam.
Nie, no mam tylko na, na, na sobie jedne.
Aha. Nie chcesz ich sprzedać.
Ale co, będziemy się wymieniać spodniami?
No.
Nie.
<laughs> Nie masz drugich po prostu.
<laughs> Na takie zabawy mnie nie namówisz.
A. <laughs> Dzień dobry.
Dzień dobry. Fajnie jest.
Super, dziękuję. To San Sebastian.
Rufus taki walczył, Józek Warchoł, jak zobaczył mnie te spodnie, bo ja przywiozłem z Ameryki wtedy, to za każdą cenę chciał e, kupić.
No właśnie.
Ja mówię, Józef, <laughs> wiesz, on, on, on Józef zawsze do mnie, jaki on był taki, był zawsze do mnie dzwonił przed pierwszą walkę
Otwarty.
Józek Warchoł też z Kyokushinu.
Mhm.
Kyokushinu walczył w taekwondo, walki zawodowe, potem full contact, tak.
w, w boksie, to jak on jeździł do boksu do Warszawy z tymi bokserami się tłukł, to ja nie wiem kto.
Ja tylko powiem, że mój mąż też z nim walczył, miał dwie walki, byli poharatani, e, pamiętam, w szpitalu, siedzieli jeden na jeden, drugi na drugim. Mąż miał szyte tu, Warchoł chyba wargę, bo to były tam nowe full kontakcie, dlatego Warchoła też z jeszcze lata siedemdziesiąte, e, jeszcze e, różne zawody karate były, tam taekwondo, e, tak, ale to były takie wszechstylowe zawody
Karate full contact.
Ja się.
i jak Kyokushin i tak dalej. I ja mówię, no to jeszcze pamiętam i niektóre osoby się pozmieniali, no dużo osób się zmieniło. I dobrze by było, to co ty robisz tutaj, to, to jest historia do przekazania tym młodym, bo zauważcie, co się dzieje. Nie ma tradycji, bo inaczej niż w sportach daleko, tych dalekowschodnich, kickboxingu, ale trzeba pewne standardy, tak mi się wydaje, wyrobić u tych młodych szacunek, sposób zachowania i wrócić do historii. Była y, pani Dorota Godzina, jest pierwszy mistrz świata Piotrek Siegoczyński. Jest tutaj też pierwszy mistrz świata w taekwondo Pajewski Krzysiek.
Tak.
E, także
Ja pamiętam, jak w Koszalinie Krzysiu Pajewski przywiózł mistrza świata i walczył z, w Koszalinie, gdzie Marek Piotrowski walczył razem z Józkiem Warchołem.
no, no Piotr,
Pierwsza walka zawodowa i była dwóch. I Pajewski walczył z Warszawy, o Jezus, tak boks z boksu on przyszedł.
Mhm, mhm.
No nie mają odzwierciedlenia w przekazie, nie? Czyli, czyli po prostu no, szerzej nie były wiadome, natomiast no, powinno być tak, że te zawody są wcześniej, jeżeli są zmiany jakieś w regulaminach, to wcześniej zarząd podejmuje decyzję w formie uchwały, wprowadza.
Ale już od następnych zawodów jakieś tam zmianki w regulaminach mają być konkretnie, jeżeli chodzi o point fighting.
Powinny być i na stronie internetowej dostępne, żebyśmy nie byli my sędziowie, zawodnicy, trenerzy zaskoczeni zmianą nagłą przepisów.
Aha.
Kowalkowski, Pańczuk, z Kowal, Pańczuk i Kowalkowski byliśmy w Stanach na Mistrzostwach Świata w Atlantic City w dziewięćdziesiątym trzecim.
Kowalkowski był z... Ja tylko powiem. Kowalkowski z taekwondo, z Działdowa. Ja byłam z nim na Pucharze Świata w Korei i on startował w wadze siedemdziesiąt coś tam. No, coś, coś takiego.
Smacznego w ogóle, fajnie macie słodycze i brzuchy rosną.
Tak. Dziękuję, nie jem słodyczy.
No nie jesz, nie jesz, ja już cię widziałem, jak jadłeś. <laughs>
Sfilmowany byłem?
Jak tam w ogóle wyspani? Wypoczęci?
Oczywiście, wypoczęci.
Wyspani, wypoczęci, gotowi, zwarci, gotowi do pracy.
Chcemy, chcemy jak, jak najszybciej rozpocząć rywalizację na, w dniu dzisiejszym, żeby pogonić trochę tych walk, jak najwięcej zrobić, jak najszybciej i jak najszybciej skończyć, żeby już każdy się rozjechał do domu, bo
Najwcześniej skończyć.
Czyli finały nie będą we wtorek?
to kupa... Nie, za finały...
Miejmy nadzieję, że dziś...
<laughs> Miejmy nadzieję, że dzisiaj, nie. A tak poważnie to naprawdę chcemy to szybko pogonić, żeby y, faktycznie kluby, trenerów...
Strzelam, do osiemnastej damy radę?
Nie, wcześniej.
Nie damy?
Nie, wcześniej.
Wcześniej?
Mi się zdaje, do szesnastej możemy się wyrobić.
Oczywiście. Do szesnastej na maksa chcielibyśmy się wyrobić.
Tak.
Naprawdę chcemy. Jeżeli będzie to sprawnie szło, typu wymiana następnych zawodników, nazwijmy to w tej chwili produkcją.
Przygotowanie zawodników do walki, żeby szybko trenerzy przygotowywali.
No. Nazwijmy to produkcją w tej chwili, ale bawimy się w szybkość i w sprawność, żeby jak najszybciej to skończyć i żeby do domu jechać.
I my tutaj bardziej dbamy jako sędziowie o zdrowie zawodników niż o jakiś y, rzeczywisty taki wielki sukces, nie? Bo zdrowie jest najistotniejsze.
Jednogłośnie na punkty zwycięża Adrian Lędek Lubała.
Proszę tego nie nagrywać.
Chciałbym przeczytać sponsorów mistrzostw Polski Ryzyna.
Ile kasy weźmiemy za taki film? Ząbki pokaż. Nie mam, nie wziąłem.
Plecy go kopnąłeś.
Zmienił pozycję. Wie trener, chciał we mnie wejść, nie? Ja robiłem obrotówkę i zmienił, żeby wejść w prawym. Nie moja wina, sam zmienił pozycję.
Daj tą kartę jeszcze im, nie? Tutaj do restauracji.
Ja zostawię torby.
Niech jedna osoba zaniesie.
Adam! Adam!
Kartę oddaliście od pokoju?
Adam ma.
Ej, Adi, masz jeszcze moją. Ej, to dajcie szybko tę kartę. Raz, dwa, trzy. Ile tu mamy? Raz, dwa, trzy, cztery. Dobra, masz tam.
Próbowałem zasnąć.
I nie udało się?
Zbytnio nie. Jezu, Amelia taka gruba jest.
Dziękujemy. Nie mieszczę się.
Wszystko mają?